Dobra, tak się prezentuje moja simka. To jest styl codzienny, wizytowy, sportowy, do spania, imprezowy, do pływania, ciepła pogoda i zimna. No ale dobra, zobaczmy, jakie mamy nowe ubrania. Tu mamy górną część ciała, mamy taką koszulkę, taką trochę przewiewną.
Ooh.
Takie trochę biznesowe, jakie mamy odcienie.
Hmm.
Okej. O, to jest ładne.
Huh.
Takie jednolite. Okej, fajne kolory. Tu taki sweterek. Kojarzy mi się to z taką dziewczyną, która właśnie robi ceramikę, nie wiem czemu. Kolorystyka też fajna. O, to mi się podoba. Albo to. Takie sweterkowe, ten kolor też jest bardzo ładny. Tu mamy taki sweter. Mamy też coś z kurtką. Nie wiem czemu, ale bardzo mi się zaczął podobać taki kolor, do niej pasuje. I też właśnie ciemna zieleń mi do niej pasuje. Mam jakąś bardzo dziwną kurtkę chyba. Nazwałabym to kurtką. No, bym powiedziała takie średnie. Tu mam taką zwykłą koszulkę po prostu.
Oh.
Kolejną ala zimową dla mnie. Tutaj znowu taka zwykła koszulka w różnej gamie kolorów. Taka na zapięcie, to w sumie nie jest koszulka. I mamy koszulę z dochodowego hobby.
Hmm.
Ta jest bardzo ładna, bardzo odsłania biust. Nie wiem, czy adekwatny do pracy.
Huh.
I kolejna zimowa kurtka. Okej. Takie do ceramiki właśnie. Jakiś fartuszek pomocny. Taki trochę dresowy, bardziej bym powiedziała do domu niż do wyjścia.
Ooh. Mm-hmm.
Ale dresy są teraz modne, więc mamy sukienkę. A to co to jest? A, z takim żakiecikiem, okej. Mamy na wyjście. O, i to mi się bardzo podoba kolorystycznie. Jakie mamy jeszcze kolory?
Okej. Tu już taka bogata simka, w sensie bogaty strój, to chyba dopiero jak się dorobimy, bo na futro raczej nas nie stać jeszcze. Okej. Mamy taką sukienkę. Nie lubię takich ubrań, nie wiem jak to nazwać, sweterkowych. Chociaż to nie jest sweter, ale nie lubię takich niegładkich rzeczy. Mam coś takiego. I to też takie do pracy. W sumie i do garncarstwa, i do jakiegoś sklepu, czy coś takiego. O, to też jest bardzo ładne. Dobra. Mam jeszcze taką sukienkę, też bardzo ładna. Jeszcze jedna, bardzo ładne sukienki. I kombinezon, też przepiękny kombinezon. Mi się bardzo podobają ubrania jednolite. Dobra, tutaj mamy dolną część ubrań. Takie trochę biznesowe właśnie spodnie długie. Spódniczkę mamy. Robocze spodnie. To też są bardzo ładne. Zwykłe dżinsy. I to takie eleganckie. To bardzo mi się wydaje do biznesowego wyglądu. I zostają nam jeszcze buty. Takie trampki. Takie długie. Może weźmy spódniczkę, to będzie lepiej widać. Takie długie. Takie. Mamy klapeczki w różnych odcieniach. I takie wiązane sandałki. Też bardzo ładne. Jeżeli chodzi o nakrycia głowy, to mamy taką czapkę. Bardzo różne kolorystycznie. Mamy taki kapelusz.
Oh.
Jest jakiś jednolity. O, jest, też mi się taki podoba. I taką czapeczkę mamy. Jeżeli chodzi o dodatki, jeżeli chodzi o biżuterię, mamy jedne kolczyki. Okularów mamy 3 pary.
Hmm.
Naszyjników mamy 3. Taką apaszkę, takie perełki i taki naszyjnik. Jeżeli chodzi o fryzurę, to szczerze mówiąc chyba jedynie mi się to podoba. I jeszcze ostatecznie to, a cała reszta mi się nie podoba.
No i oczywiście coś, co nas interesuje, to tatuaże. Spersonalizowane tatuaże. Możesz teraz układać różne wzory warstwami na jednym obszarze. Wybierz wzór, dodaj nową warstwę, naciskając ikonę plusa i wybierz kolejny wzór. Spersonalizowane tatuaże. Przejdź do trybu malowania, żeby utworzyć prawdziwe, niepodważalne wzory przy użyciu stempli i szablonów. Czujesz się odważnie, skorzystaj z pędzli, aby narysować własny wzór. Spersonalizowane tatuaże, nie masz weny, skorzystaj z projektów innych simów z galerii, możesz także udostępniać własne wzory dla innych. I na przykład możemy dać sobie takie serduszko na ręce. Dużo tutaj ogólnie jest wzorów, jakieś listki, kółka, nawet jakaś ręka. Mamy też kwiatki. Możemy też obrócić sobie, dajmy sobie na przykład jakiś kształt do obrócenia. Mamy trójkąt i możemy go na przykład sobie obrócić, żeby był w inny kształt. A tutaj mamy już gotowe tatuaże. Takie mamy na ręce. Lewe przednie ramię mamy coś takiego. Lewe ramię. Mamy taki cały rękaw, kolejny rękaw, trochę mniejszy. Tu już mamy, o, kolorowy. Mamy pieska, Boże, to jest przepiękne. Mamy kotka, jakieś chińskie znaki. Mamy kwiatka, strzałki. Tu jest jakiś wzór i coś takiego. Dobra, na razie sobie oczywiście dam bez. Teraz mamy prawie przedramię, mamy kwiatka i mamy też chyba jeszcze jednego kwiatka. To sobie na razie anuluję. I teraz mamy prawie ramię.
Mhm.
I tutaj mamy do odblokowania różne rzeczy też przy umiejętnościach tatuowania. I oczywiście tył pleców, mamy dwa wzory.
I mamy górną część pleców.
Ooh.
Mamy to. Takie. I coś takiego. I ja myślę, że zdecyduję się na takiego kotka jak na razie.
Mm-hmm.
Jestem kociarą, piesek też jest przepiękny, ale wezmę kota. Dobra, wróćmy do robienia ubrania. Oczywiście anuluję sobie na razie czapkę. Muszę znaleźć moje włosy. Zmieniłam jej na włosy, które miała wcześniej. I teraz pytanie, w co ją ubrać, bo tu jest cała masa tak fajnych rzeczy.
Ah.
Początkowo myślałam, że pójdę w tą koszulę, ale jest bardzo odważna.
Huh.
I może pójdziemy w cały strój. I teraz tak, mamy taki, mamy taki. Kurczę, za dużo rzeczy mi się podoba. Wydaje mi się, że moja simka jest gotowa, jeżeli chodzi o styl codzienny. Chyba wybiorę to. Podobało mi się jeszcze to. Sukienki też były bardzo ładne i kombinezony. To też było bardzo ładne, ale wydaje mi się, że na razie pójdziemy w to. Jeżeli chodzi o nowy strój wizytowy, to wydaje mi się, że ta sukienka wygrywa. Tylko jaki kolor? Weźmy ten musztardowy, tylko zmieńmy jej buty, bo teraz buty jej totalnie nie pasują.
Ah. Mm-hmm.
Może takie sandałki? Jeśli chodzi o strój sportowy, to mamy takie dresy i mamy do tego po prostu koszulkę. To weźmiemy, wszystko wydaje mi się, że po prostu weźmiemy z nowego dodatku. Weźmy jej różowy, a koszulka też będzie. O, i pod kolor mamy koszulkę. Jeśli chodzi o strój do spania, to w sumie mamy tylko to. Do króliczków pasuje.
Oh.
No dobra, i prezentacja mojej simki. Tu mamy codzienny strój wizytowy, sportowo, do spania, imprezowo. Pływania nie mamy niestety nowego. Gorąca pogoda i na zimno. Zostało nam nazwanie. Będzie Karolina.
I jakieś polskie nazwisko, może nie Kowalska z takich typowych, ani nie wiem, jakaś Wiśniewska, Wójcik jeszcze może, Szymańska. W sumie niech będzie Szymańska, Karolina Szymańska. Jeżeli chodzi o aspiracje, to wzięłam popularność i szanowaną przedsiębiorczynię. Ta simka chce prowadzić małą firmę, której klienci będą zadowoleni. Ma zamiar to osiągnąć za pomocą idealistycznych praktyk biznesowych lub sztuczek i przekrętów. No, oczywiście sztuczki i przekręty u nas odpadają. Wybieramy oczywiście jeszcze jakieś cechy, które będą pod biznes nasz. Towarzyska.
Huh. Aha!
Jeśli chodzi o cechy, wzięłam kreatywną, bo się nam przyda do biznesu, ambitną i towarzyską, bo do naszych klientów również się przyda. No i co? I nasza simka jest gotowa. I jeszcze zrobimy szybki przegląd rzeczy męskich i dla dzieci. Jeżeli chodzi o fryzury, takie mamy możliwości, jeżeli chodzi o górną część ciała. Dużo oczywiście jest tych samych rzeczy co damskich, ale no na pewno jest kilka nowych też. To na przykład na pewno jest nowe.
Uh-huh.
I tutaj mamy taki bardzo ładny garnitur. Dolna część ciała.
<laughs>
Buty. Jeżeli chodzi o dzieci, to mają identyczne rzeczy i identyczne włosy, więc pokażę na dziewczynce. Tak mi się w sumie wydaje, że mają identyczne. Tak, identyczne. Jeżeli chodzi o dziecięce rzeczy, to mamy ich bardzo mało. To mi się bardzo podoba.
Z obuwia nic nie mamy. No i oczywiście mamy nowe miasto, Nordhaven, mamy różne tutaj możliwości. Słynie to miasto z doskonale prosperujących lokalnych przedsiębiorstw. Mamy tutaj też charakteryzujące się chłodne pory roku. Mamy oczywiście malowniczą architekturę, dużo tutaj rzeczy do podziwiania. I niezależnie czy chcesz rozwinąć własną firmę, czy też zająć się hobby w towarzystwie przyjaznej społeczności, tu czeka Cię mnóstwo możliwości. Mamy taką dzielnicę i jeszcze jedną. Co my tu mamy? Sztuka nowoczesna, mamy muzeum, mamy Szkarlatna Nuta, elegancki klub i mamy jeszcze Park Nowa Przystań. Tutaj mamy lekcję na temat nowego dodatku. Chyba nie będę tego wszystkiego czytać, bo nie ma sensu i po prostu Wam przesunę w dół powoli. Trochę Wam przeklikałam, jak ktoś chce przeczytać, to niech czyta. My tego wszystkiego będziemy się dowiadywali podczas grania naszej rozgrywki. Ale przejdźmy teraz do przedmiotów, które wyszły w nowym dodatku. Oczywiście mamy całą gamę przeróżnych kolorów, na przykład łóżka, mamy nowe stołki. O, ten jaki śmieszny.
O, jakie ładne kwieciste. Nowe stołeczki. Strasznie śmieszne, małe te stołki. Mamy oczywiście nowe kanapy. Bardzo mi się podoba ten wzór kwiatków. To też fajnie wygląda, jakby kocyk tutaj po prostu leżał. Taka pikowana. Ławka chyba to jest do siedzenia. Cała masa tych samych wzorów, więc fajnie będzie z tego zrobić sobie wystrój. Mamy nowe stoły. Mamy też nowy laptop. Mamy też różnego rodzaju dodatki. Mamy nawet spreje, ceramikę. Mamy tutaj szafki, nawet jedna jest z jakimiś naklejkami do studia tatuażu na przykład. Tutaj też jest szafa. Tu już jest coś do sklepu. Wydaje mi się, że tu będzie można położyć produkty. Mamy takie półki, książki, a raczej regał z książkami, z inaczej ułożonymi książkami. Mamy jeden zlew nowy. Wanna mi się bardzo podoba. Kolorystycznie też bardzo fajnie. Koszyk na piknik, mamy nawet książkę z przepisami babci, nowe kwiatki. O, bardzo ładna doniczka jest. To też mi się bardzo podoba. I mamy nowe kominki. Kominki też mają fajną estetykę. Mamy parawany, tak to chyba się nazywa. Taki trochę w innym stylu, większe, mniejsze. Mamy huśtawkę, coś w sumie dla dzieciaków, no, w sumie dla dorosłych też. Mamy kolejną szafę. Tutaj też bardzo, bardzo fajnie to będzie razem komponowało się na przykład w pomieszczeniu. Mamy całą masę nowych lamp, bardzo dziwna ozdoba dziwnego misia jak dla mnie. Tu mamy znak otwarcia. Tutaj uwaga, prace w toku. Mamy taki baldachim na ogródek. Tu już rzeczy typowo do naszej firmy. Mamy biletomat. Mamy barek kawowy, też bardzo ładnie wygląda. Tu mamy stoisko uliczne, więc wydaje mi się, że będziemy tu mogli rzeczy sprzedawać. Tak, tu mamy garncarstwo, jakieś słodkie rzeczy, kuchnia, rośliny. Bardzo duża masa rzeczy. Mamy tablicę do wykładów. No i piec do ceramiki.
Też bardzo dużo kolorów. No i stanowisko do wyrabiania ceramiki. I stół do tatuażu. Jeżeli chodzi o większe rzeczy, mamy taki duży baldachim, chyba się to nazywa. I tu mamy już stoiska do sprzedawania rzeczy. Mamy ceramikę, gotowanie, słodycze i chyba kawę. Nie ma dużej gamy kolorów, bo tylko dwa. Także tak naprawdę mamy całą masę rzeczy. Mamy też dużo rzeczy na ścianę, których nie pokażę, jak lustra, zasłony. Tutaj też markizy mamy, i lampy, lampy wiszące, jakieś światełka. Mamy lustra, markizy. Tu mamy jakieś właśnie plakaty. Więc wydaje mi się, że całkiem dużo mamy tych rzeczy w nowym dodatku. I wydaje mi się, że tutaj zakończymy sobie odcinek. Trochę wprowadzenia do dodatku, zobaczyliśmy ubrania, obiekty. I wydaje mi się, że w następnym filmie oczywiście otworzymy firmę. I teraz pytanie, czy idziemy w typowo ten nowy dodatek, czyli ceramikę albo tatuaż. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, a potem sobie otworzymy jakąś taką inną firmę, restaurację, nie wiem, psią kawiarnię, kocią kawiarnię, jakąś kuchnię, w sensie jakieś jedzenie sprzedawać, kawiarnię. Jeżeli macie jakieś pomysły co do otworzenia jakiejś firmy, to dajcie znać, bo wiadomo, każdy ma inne pomysły, a można fajnie coś z tego po prostu zrobić, jakąś firmę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, wprowadzenie do dodatku i oczywiście zapraszam do następnego odcinka.